Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie serdecznie w środę. Dzisiaj mamy powtórkę z rozrywki. Całą noc padało, cały czas pada, non-stop praktycznie pada. Także dzisiaj dzień w domku numer 2. No w sumie wczoraj wychodziliśmy, tak? Byliśmy załatwić kilka spraw, ale no i na mini zakupach, ale wiecie, no dzisiaj raczej chyba nigdzie się nie udajemy. Dawno nie było tutaj takiej sentencji, cytatu ode mnie. Także dzisiaj z książki Dobrostan Agnieszki Maciąg. Aby doświadczać dobrostanu, stań się tą, która kreuje, akceptuje, docenia i kocha. No i tak jak Wam ostatnio pokazywałam, Krzysiek mi tutaj przywiesi ten obraz, bo on tak leżał, leżał, nie mieliśmy na niego pomysłu.
Gdzieś tutaj?
Tak, szkoda było mi go oddawać do garażu, a stwierdziłam, że tutaj, no, będzie ładnie.
Może na równo z tym, nie?
Także Krzysiek przybije obraz i wiecie, no taki ładny obraz, po prostu szkoda go, wiesz, wynosić, no nie?
Dobra. Pewnie, że tak.
No, śliczny.
Piękny jest.
No dobrze, profesjonalnie, gotowe, wygląda pięknie tutaj ten obrazek i tak jak mówię, stał, stał, czekał, aż w końcu, no bo wiesz, no szkoda mi go było po prostu wynosić do garażu, powtórzyłam to już chyba z 3 razy, <laughs> ale jest świetnie tutaj.
Czyściutko. No pewnie, po co ma stać?
No i oczywiście fajnie się komponuje tutaj z tymi, bo to wiecie, jest teraz taka fajna jakby spójność, więc te są tutaj, a ten tamten, a ten tamten, a ten jest tutaj. Super to wygląda. Ok, pokażę Wam jeszcze książki, które teraz na ten moment czytam i tak ostatnio skupiłam się na tej Moc na talerzu. Wczoraj, przedwczoraj trochę na Dobrostanie, natomiast dziś przeplatam jakby. I ja Wam też często mówię, że ja powracam do książek, na przykład Dobrostan już raz przeczytałam, ale wracam do sentencji, wracam do różnych tekstów, tak jak Wam mówiłam wcześniej, ona ta fajnie na mnie działa ta książka, po prostu tak pozytywnie. Kiedy potrzebuję doładowania, to właśnie Dobrostan. Cały czas Moc na talerzu, też sobie różne tam podkreślam, zakreślam różne sprawy. No i dzisiaj zaczęłam tę książkę Jedz jak Budda, jak jeść świadomie i zdrowo. No i biohacking też zostało mi dosłownie kilka stron i przejdę potem na część drugą, bo biohacking ma dwie części, także też jest świetna. Także to aktualnie czytam naprzemiennie. Dobrze, słuchajcie, chwilowo przestało padać i bardzo mnie to cieszy, dlatego że dzieciaki już trochę dostawały małpiego rozumu, więc teraz pobiegły sobie na zewnątrz, grają w piłkę, jeżdżą na hulajnogach. Mam nadzieję, że to choć chwilę potrwa i dzieci troszeczkę złapią świeżego powietrza, wyszaleją się, wybawią się na dole, wrócą, zjedzą obiad i dalej będziemy działać tutaj. Słuchajcie, dzisiaj trochę posprzątałam taras, dlatego że tak jak Wam wczoraj mówiłam, no to co się działo po tych wczorajszych wichurach i wiatrach, dzisiaj dalej to samo.
Ale no tak, wszystkie nasze drzewka po prostu leżały na ziemi, cały dywan się zsunął, meble też nasze te tarasowe gdzieś tam się rozjechały, powywracały mi się kwiatki, lawenda już chyba się do niczego nie nadaje, tak ją po prostu przelało wczoraj. Także troszeczkę tego poogarniałam, ale no tak jak mówię, dalej wieje, deszcz pada, przestaje, pada, przestaje, więc no mam nadzieję, że już mi się tam za bardzo na tym tarasie nie porozwala. A co najśmieszniejsze, to jest to, że oglądam Insta Stories, na przykład kilku osób oglądałam. No i gdzieś tam jest dużo, dużo cieplej, nawet w Warszawie, przecież Warszawa tak niedaleko rzut beretem, a jest dużo, dużo cieplej niż u nas, więc ja mam nadzieję, że ta pogoda się naprawdę poprawi. I słuchajcie, co jeszcze chciałam powiedzieć, to to, że kurczę, wiecie, nagrywamy wam vlogi codzienne i nasze życie nie jest jakieś, wiecie, tutaj fajerwerki, petardy i w ogóle codziennie robimy coś innego, gdzieś tam non-stop wyjeżdżamy, jemy w restauracjach, odwiedzamy fajne miejsca, spotykamy się z fajnymi ludźmi i robimy jakieś fajne rzeczy. Nasze życie jest po prostu takie codzienne i tak się czasem zastanawiam, że nagrywając te codzienne vlogi dla Was, podejmując się takiego wyzwania, no nie zawsze jest ciekawie, nie zawsze dużo się dzieje. Tak jak na przykład dzisiaj. Nawet nie mogłam wziąć Was na taras, chciałam w przyspieszeniu nagrać, jak tam ogarniam, sprzątam na tarasie, ale tak wiało, słuchajcie, było tak nieprzyjemnie, że założyłam po prostu grubą bluzę na siebie, kaptur i czym prędzej chciałam z tego tarasu uciec, więc nie zawsze dzieje się coś fajnego. Tu kolorowaliśmy z dziećmi, bawiliśmy się z dziećmi, ja miałam dzisiaj też dwa telefony, kilka spraw mailowych. Krzysiek też dzisiaj trochę pracował przy komputerze, więc to nie było nic specjalnego. I tak samo dzisiaj mówię do Krzyśka, Boże, nic tutaj się u nas dzisiaj nie dzieje, ale potem tak się zastanawiam, że zobaczcie, nawet jak oglądamy jakiś serial, jeden odcinek nas wciąga, jest naprawdę fajny, drugi jest troszeczkę słabszy. Ja tak mam na przykład, słuchajcie, no M jak miłość, wiecie, że lubię, ale nie ma, no bo są wakacje. Ale ja cały czas katuję na wspólnej, słuchajcie. I mimo tego, że oglądam na wspólnej, rozmawiam z Leosiem, czy robię mu jakąś tam kolację, mimo tego, że na przykład oglądam na wspólnej, czytam książkę, albo przeglądam maile, czy odpisuję gdzieś tam na wasze wiadomości, albo po prostu scrolluję sobie, jadę, nie wiem, po Instagramie, to te na wspólnej oglądam. I czasem już mówię, Jezu, po co my to oglądamy, jak coś innego robimy, ale gdzieś tam słuchamy, patrzymy, o co chodzi. To już takie przyzwyczajenie, że zawsze ta 20:15 jest na wspólnej i wiadomo, jeden odcinek bardziej przykuje naszą uwagę, drugi troszkę mniej. W jednym odcinku dzieje się więcej, w drugim troszkę mniej i tak sobie myślę, że kurczę, z tymi vlogami to też tak jest, że jak wiecie, jednego dnia może być bardziej, nie wiem, ciekawszy vlog do odbioru dla Was, a drugiego po prostu no troszeczkę mniej. Wiecie, nagrywając codziennie jest troszeczkę gorzej niż na przykład jak niektórzy nagrywają tygodniówki, tak? Z całego tygodnia taki 25-30 minutowy vlog, wiadomo, że dużo się wydarzy, tak? Jeżeli też się nie nagrywa codziennie, nie wiem, co 2, co 3 dni, wiadomo też, że i więcej pomysłów i coś tam można pomyśleć i więcej się dzieje. Natomiast, no tak jak mówię, te codzienne vlogi są takie, że czasem no mało się po prostu dzieje, no mało się dzieje. Także czasami się zastanawiam, czy takie codzienne vlogi też nie nudzą, no ale sądząc po waszych wiadomościach, waszych komentarzach, ja wiem, że wy te vlogi codzienne jednak chcecie oglądać, no dlatego jesteśmy tutaj codziennie i no mówię, raz się dzieje więcej, raz się dzieje mniej. No ale mówicie, że lubicie taką rutynę, na przykład rano do kawy, do śniadania, do sprzątania, do porannego makijażu. Też piszecie, że kiedy położycie swoje maluszki, dzieci spać na jakąś drzemkę, wtedy odpalacie vlogi i tak wam dziwnie, jak nie ma vloga, bo jest taka pustka. Dlatego jesteśmy, moi drodzy, codziennie. Co wam muszę powiedzieć, to to, że wczoraj do późnych godzin oglądałam, słuchajcie, live'y na temat żywienia, na temat tego, jak jeść, kiedy jeść. Ja lubię bardzo tę dziedzinę, lubię w nią się wdrożyć i tak jak Wam zawsze mówiłam, że ja już od jakiegoś czasu jestem na tym poście przerywanym, że mi bardzo służy, tak wczoraj też uświadomiłam sobie i to mnie w tym dopełniło, że jednak ten post przerywany jest naprawdę ważny. Ja, tak jak Wam mówiłam, zazwyczaj kończę swoje okienko żywieniowe 18 lub 19 i wtedy, słuchajcie, dobre jest to, że nasz organizm po prostu odpoczywa. On przetrawi wszystko, zanim pójdziemy spać. Idzie lekki, nasz organizm, nasz żołądek, nasze jelita, one też potrzebują, tak jak my, wyspać się, potrzebują spokoju, więc czasem zawsze ktoś mówi, że jeżeli chodzimy spać o tej, nie wiem, 24, 23, możemy zjeść te 3 godziny przed snem. Wiecie, są różne szkoły, ale na przykład ja też dowiedziałam się z live'a, wczoraj oglądałam live z Gosią Lenartowicz bodajże i z Elizą albo z Natalią Siwiec, nie jestem pewna, w którym to live'ie było, ale tam właśnie Gosia Lenartowicz mówiła, że godzina 19 i koniec po prostu, i potem już sama woda, że taki nocny post jest też bardzo fajny, że można zobaczyć różnicę rano, kiedy wstaniemy w swoim brzuchu, jak wygląda nasz brzuch. Właśnie Gosia mówiła, jeżeli zjemy o 19, później już nic nie jemy, jak wygląda rano nasz brzuch, a kiedy zjemy taką sytą kolację, nie wiem, o 21 na przykład. Także tutaj właśnie Gosia mówiła, że ten organizm po prostu potrzebuje wyluzować, wyspać się, nie trawić, nic tu mu nie może zalegać, wiecie o co chodzi, więc uświadomiłam sobie, że ten post jest naprawdę bardzo, bardzo dobry i też na mnie fajnie służy. Ja też rano wstaję, czuję się taka wiecie, tak jak my potrzebujemy się wyspać, nasz mózg, nasz organizm, tak samo tutaj, prawda, te wszystkie sprawy. Też co mnie bardzo zaciekawiło, to to, że Nasz organizm około godziny 21, po godzinie 21 już jakby wchodzi w ten tryb snu, czyli wytwarza się melatonina. I kiedy my, słuchajcie, będziemy jeść w tym momencie tak późno, późno i organizm chce już się szykować do tego snu, no to wiecie, no jest ciężko mu, po prostu jest mu ciężko, tak? 19 Gosia powiedziała i koniec, od 19 to jest taki czas, kiedy nie jemy, a pijemy tylko wodę. Więc wczoraj naprawdę przesiedziałam. Dużo czytałam wczoraj też różnych artykułów, obejrzałam te dwa właśnie live'y z Gosią Lenartowicz, z Elizą i z Natalią Siwiec. Naprawdę mega, o suplementacji, o tym, co robić, jak robić, żeby wszystko robić małymi krokami, powolutku, nie rzucać się na głęboką wodę. Tak jak Wam ostatnio mówiłam w tym moim wyzwaniu, że jeden dzień to nie jest katastrofa. Powolutku, powolutku, nie zrażać się i do celu małymi, małymi krokami. O, i widzicie, i rozgadałam się. A, i jeszcze chciałabym Wam powiedzieć, kiedyś, tak jak Wam mówiłam, polecałam u siebie tutaj, nie, na kanale głównym, na kanale BOOGIESILVER, polecałam Wam kanały, chociaż też tutaj we vlogach to robiłam, polecałam Wam jakieś tam mniejsze kanały albo kanały, które oglądam. Natomiast od jakiegoś czasu ja kanał Magdy Skin Therapy już Wam polecałam, nie pamiętam, chyba już dawno temu. Natomiast słuchajcie, Magda Skin Therapy, zostawię Wam jej Instagram i zostawię Wam jej kanał na YouTubie. To jest dziewczyna, która naprawdę moim zdaniem osiągnęła bardzo dużo, która jest niezwykle motywującą osobą. Naprawdę ona mnie tak motywuje, Madzia, zresztą Ty wiesz, bo ja mam z Magdą codzienny kontakt. I powiem Wam, że to jest dziewczyna po prostu petarda. U niej wszystko jest tak pięknie ustalone. I naprawdę, ja jestem dla niej pełna podziwu. Codzienne ćwiczenia, suplementacja, zdrowe odżywianie, piękne, zadbane ciało. Musicie Magdę poznać i ja Wam powiem, że jak ja rano wstanę i widzę, że Magda dodała stories, jak tam sobie u niej zerknę, to naprawdę mnie niezwykle motywuje. To jest dziewczyna, która niezwykle mnie motywuje i myślę, że no naprawdę robi kawał dobrej roboty. I też właśnie mówi o tym, żeby dbać o siebie, żebyśmy znalazły czas dla siebie. My mamy, to jest niezwykle ważne. Ja też zawsze Wam o tym mówię, że szczęśliwa mama to szczęśliwe dziecko, szczęśliwa mama to szczęśliwy cały świat. I ja będę o tym powtarzać, bo my kobiety czasami po prostu o tym zapominamy. Zapominamy o sobie, a my jesteśmy najważniejsze. Musimy siebie postawić na miejscu pierwszym, kochani, bo to jest bardzo ważne. My jesteśmy takim, moim zdaniem, motorkiem napędowym dla całej naszej rodziny. I kiedy my będziemy pełne energii, pozytywne, szczęśliwe w swoim ciele, szczęśliwe same ze sobą po prostu, no to będzie szczęśliwy cały świat i wszystko będzie się fajnie układać. Kiedy mamy chwilę zwątpienia, pozwólmy sobie na tą chwilę zwątpienia. Kiedy chcemy zwolnić, odpocząć, Odpocznijmy, rzućmy wszystko w cholerę, naprawdę, bo czasem takie dni też są potrzebne do wypłakania się, do rzucenia wszystkiego gdzieś, tak jak ja mówię, w cholerę. Takie dni też są potrzebne. Także nie zapominajmy o sobie, bo my jesteśmy naprawdę niezwykle ważne. Słuchajcie, no i tak właśnie chciałam Wam o Magdzie powiedzieć, że to jest taki motorek napędowy. Magda też przeszła fajną, wspaniałą drogę, jeżeli chodzi o zmianę nawyków, o jej sylwetkę, pięknie schudła, utrzymuje tą wagę, suplementacja. Jesteśmy w ogóle na podobnej suplementacji z Magdą. Właśnie od Magdy dowiedziałam się o hydrodrenie na przykład, że jest tak świetny, jeżeli chodzi o zatrzymywanie się wody w organizmie. I ja po prostu stosuję hydrodren i też go uwielbiam, też fajnie się u mnie sprawdza. Także Magda jest takim motorkiem napędowym. Zostawię Wam jej Instagram i YouTube'a. No kilka mam jeszcze takich małych kanałów, które gdzieś tam oglądam, o których też pewnie przy okazji jakiegoś vloga Wam wspomnę. No i proszę bardzo, zrobiła się pogadanka, zaraz 12 minut, a ja Wam tutaj mówię, że dzisiaj mi coś brakło motywacji, nie mam o czym z Wami porozmawiać, proszę bardzo. Ja nie wiem, czy ja nie poplotłam tam, wiecie, jakiś głupotek trochę, no ale wiecie, jak to u mnie jest. U mnie wszystko na żywo, o, siadłam, miałam powiedzieć dwa słowa, rozgadałam się 12 minut. Prawie cały vlog na dzisiaj zrobiony, vlog motywacyjny. Także słuchajcie, zobaczcie, no taki vlog motywacyjny dzisiaj po prostu chyba będzie. Nie zapominajcie o sobie, naprawdę, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Także dbajmy o siebie, bądźmy szczęśliwe. Kiedy mamy chwilę zwątpienia, popłaczmy. To jest nic złego tak naprawdę, to jest nic złego. Także kochani, przesyłam Wam tutaj dużo energii, dużo motywacji, dużo uśmiechu, dużo poweru do działania i też nie wstydźmy się przyznawać do swoich błędów, bo to jest też bardzo, bardzo ważne. Oczyśćmy swój umysł i zobaczycie, jak będziecie się dobrze czuły. No i czerpcie radość z małych rzeczy. To jest taki mój klucz do sukcesu. Ja cieszę się ze wszystkiego i bardzo często Wam też o tym mówię. Także cieszcie się z małych rzeczy. Dbajcie o siebie, bo jesteście najważniejsze, najpiękniejsze, najważniejsze, najmądrzejsze. Tak. Posłodzimy dzisiaj sobie i się pomotywujemy dzisiaj nawzajem. Także o, taka pogadanka dzisiaj u mnie. Dobra, słuchajcie, bo się rozgadałam, idę robić obiad, bo zaraz moje szkraby zapewne głodne wrócą, także idę robić obiadek i pewnie widzimy się później. Właśnie, miałam Wam coś jeszcze pokazać i tutaj też chciałabym Wam powiedzieć kilka słów, dlatego że dostałam przesyłkę od Nadika Store, od sklepu, który prowadzi Arleta.
Też z Arletą się już od jakiegoś czasu znamy, wiecie, z YouTube'a. Miałyśmy też przyjemność ze sobą rozmawiać. I właśnie Arleta ma swój sklep Nadika Store, który jest naprawdę świetny. I tutaj dostałam od niej przesyłkę. Wszystko jest robione oczywiście ręcznie, produkowane jest w Polsce i dostałam, słuchajcie, 3 szczotki. Jedna z tych szczotek, zaraz Wam pokażę, jest do masażu na sucho i naprawdę się już miałam za to szczotkowanie wziąć, naprawdę, słuchajcie, i cały czas coś, naprawdę. Mam tę szczotkę, ta duża szczotka to będzie szczotka do włosów z włosiem dzika. Więcej na pewno o tych szczotkach dowiecie się właśnie w sklepie nadika.pl, ale wiem, że jest tu też prezent dla Krzyśka, bo jest szczotka do brody, taka miękka, również z włosiem dzika. Także zaraz Wam te szczotki wszystkie tutaj pokażę. I zobaczcie, to jest właśnie ta szczotka do włosów. W ogóle fajnie, bo w Nadika Store znajdziecie coś dla mężczyzn, dla kobiet i dla dzieciaczków. Wiem, że są też szczotki na ciemieniuszkę, które super rozczesują ciemieniuszkę, także zajrzyjcie koniecznie. Tak jak mówię, polska marka stworzona przez Arletę. I zobaczcie, to jest właśnie ta książka, Boże, szczotka z włosia dzika. Jest bardzo taka fajna w dotyku. Tutaj mamy szczotkę do masowania ciała, do masażu ciała na sucho. I miałam już się masować, kiedyś zaczęłam i przestałam, a wiem, że masowanie, szczotkowanie na sucho to jest świetna opcja. Naprawdę wiele osób poleca. No i Krzysiek jest coś tam na zewnątrz, robi przy samochodzie. Także jak wróci z garażu, to damy mu, ale się na pewno ucieszy. Szczotka do brody. Także dziękuję bardzo, Arletko kochana, dziękuję Nadika Store, Was odsyłam, zostawiam Wam link na dole. Cudowny prezent, będę używać i dam Wam znać, jak ta szczotka się sprawdza. Zostawiam Wam też, ja dzisiaj, słuchajcie, polecajki, zostawiam Wam też kanał do Arlety. Dlatego, że Arleta prywatnie jest mamą przesłodkiej dziewczynki, relacjonuje swoje życie też w gospodarstwie, dlatego, że no, jej mąż zajmuje się po prostu rolnictwem. Arleta nagrywa codzienne vlogi, food haule, foodbooki, takie fajne też klimatyczne, rodzinne filmy, także kanał Arletki też zostawię Wam na dole i również zostawię Wam linka do Nadika Store. A ja, kochani, już Wam kiedyś wspominałam, że uwielbiam polecać kanały, dlatego że wiem, ile to znaczy dla twórców, jeżeli ktoś coś o Tobie szepnie, gdzieś Cię oznaczy, gdzieś tam o Tobie wspomni. Naprawdę, to daje twórcom później tak ogromną motywację, im się później tak bardzo chce. Wiem to sama po sobie. Pamiętam, jak kiedyś, słuchajcie, poznałam Karolinę i Oleskę, jak kręciłyśmy wspólne filmy, jak robiłyśmy takie, wiecie, Razem wspólne filmiki, jak to fajnie się wtedy kręciło, ile radości sprawiało, także uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam sprawiać komuś radość, także koniecznie zajrzyjcie, zostawcie serduszko, możecie nawet napisać, że jesteście ode mnie, ale nie musicie absolutnie, także link do kanału Magdy Skin Terapii i Arletki zostawiam Wam na dole. Lileczka, co ty mi tu szczekasz? Słuchajcie, to są hity. Moje dzieci już dzisiaj wypiły jedną czaj i jedną mango i pisałyście mi, że one są słodkie, dlatego że zawierają po prostu liście stevii. Co za tym idzie? Wiemy, co to jest stevia wszyscy. Mam nadzieję, są słodkie. Także u mnie dzieci dzisiaj wypiły, Nelcia wypiła mango i czaj, i Leoś tak samo i do śniadanka, później do drugiego śniadanka i do chodki. Dobra, teraz kawa. Zobaczcie, troszeczkę się rozpogodziło, dlatego jest kawa, kawa na zewnątrz. Zobaczcie, i mniejszy wiatr jest. Jeszcze to słuchajcie, trawa rośnie jak szalona, ale ja się cieszę, bo ma piękny zielony kolor, a już naprawdę była popalona słońcem i wyglądała słabo. A teraz zobaczcie, ale jak rośnie, niedawno było koszone, zaraz znowu trzeba kosić. Słuchajcie, uszkodzeń jako takich nie ma, trzeba tylko sprzątnąć w altance, w namiocie, rośliny, drzewka. Nic tutaj nie ucierpiało, no ale ogarniania trochę jest. Będzie dzisiaj jeszcze padać, czy nie? No właśnie, to jest duży plus, już nie będzie padać dzisiaj. Także pogoda chyba idzie do poprawy. Idę nagrać motyla, bo Leoś mówi, że on jest bardzo przyjazny. Gdzie jest ten motylek? Aha. O, poleciał. No dobrze, słuchajcie, nie przetrwał namiot. Wszystko tu jest mokre, więc trzeba to zaraz wszystko ładnie wywiesić, wycisnąć. Namiot po tych wichurach wygląda tak. Dobra, damy Krzyśkowi prezencik. Chodź, mam dla ciebie prezent. <laughs>
Jem kabanoska.
A to tego z Pikoka, z Lidla. Proszę bardzo, prezencik do ciebie.
Pycha.
Dostałeś prezencik ze sklepu od Arletki.
Dziękuję.
Możesz sobie otworzyć i zobaczyć, co to jest.
A co to jest?
Zobacz, co to jest. To jest
Dobra, uwaga.
specjalnie dla ciebie zostało włożone.
O!
<laughs>
Wow. Szczotka do brody.
Szczotka do brody. Naturalna, naturalna, słuchaj, z włosia dzika.
Tak myślę, do czego to jest? Do brody. Wow.
Ty masz tą taką moją, no nie? Też taką naturalną, ale ona jest dość duża.
Mam. Mam.
A ta jest chyba taka malutka, nie?
Ale super. Nie no super, idealna, tak, bo ja używam twojej.
No, tej mojej takiej do masażu na sucho. Krzysiek używa mojej takiej, no ja kiedyś dostałam z Lula Love.
Ale super czeszę brodę. Natomiast to jest, no, rewelacja.
To już jest specjalna do brody.
Rewelacja, ale jak to ładnie wygląda.
No, super. Także fajny prezent?
Bardzo dziękuję, pozdrawiam.
No, pozdrawiamy i dziękujemy. <laughs> Dzisiaj powtórka z rozrywki, sałatka, ziemniaczki i pieczony kurczak. Uhuhu, kochani, no dzisiaj ciężko. Powiem szczerze, jesteśmy na rowerze. Zobaczcie, tu jest cień, tu jest słońce, no i jest piękna pogoda, zrobiło się ciepło. Mam w ogóle, zobaczcie, kurtkę jeansową, a jest ciepło, mam ochotę ją praktycznie, chyba ją nawet zaraz zdejmę. Także no, jest pięknie, już nie ma deszczu, nie ma wiatru, także jutro pewnie będzie piękna pogoda. No dobrze, moi drodzy, zasłaniam już roletki. Anelcia właśnie za chwilę idzie spać, ja będę robiła sobie spa. I chyba w dzisiejszym vlogu to będzie na tyle. No i oczywiście robię sobie dzisiaj domowe spa. Dzisiaj będę używała Foreo UFO i wybiorę sobie maseczkę, może to Make My Day. Bardzo ją lubię. Także papa, kochani, widzimy się jutro, 7:30, hej.